Dziś musimy iść do szpitala, bo w szpitalu właśnie jest moja Gucci. Dziewczynki ostatnio sobie wymyśliły, że będą udawać dorosłe. Mówię udawać, bo oczywiście im to nie wyszło. One nie są dorosłe, przecież jeszcze ani nie urosły, ani nie spoważniały, więc wymyśliły sobie, że będą się zachowywać jak dorosłe, więc na koniec dałam im, słuchajcie, zadanie kosić trawę. I niestety, ale wjechały w swoją siostrę kosiarką, dlatego ona jest w szpitalu, bo słuchajcie, karetka ją zabrała. My dziś pójdziemy do niej, może już będzie można ją odebrać, zobaczymy, dlatego chyba nie ma na co czekać i lecimy. Dziewczynki, czy wy jesteście już gotowe? Idziemy, idziemy do szpitala po siostrę.
Ale ładna pogoda, Louis, prawda? Oki, ja prowadzę samochód.
Nie, nikt z was nie prowadzi samochodu. Żadna z was, wybijcie to sobie z głowy. Już ostatnio prowadziłyście i 3 razy albo 4 walnęłyście w słup od domu.
Jestem za.
A ja jestem przeciw. Koniec dyskusji. Ja już podziękuję za wasze te pomysły. Nie ma. Ja jadę autem. Jedziemy po siostrę, więc to ja muszę jechać, bo ja jestem odpowiedzialna. Nie to co wy, moje drogie. Dobra, wsiadać. Pierwsza byłam. Dobra, okej. Okej, jedziemy. Siedzicie, to jedziemy. Strasznie dziwnie jest, jak jesteście we dwójkę, a nie w trójkę. My musimy być wszystkie razem. Dobra, jedziemy po naszą Gucci. Mam nadzieję, że już ją dzisiaj wypuszczą, że ogólnie to było tylko jakieś zadraśnięcie i że nic to takiego wielkiego. Dobra, już jesteśmy, okej. Parkujemy, git. Wysiadamy. Ja przypomnę w ogóle, że to przez was ona tu jest.
Mamo, sztywna jesteś. Bumerka, szach, ja prowadzę potem.
Żadne potem! Potem to będzie właśnie jeszcze wasza siostra w tym aucie, to tym bardziej nie można. Ona już się przez was tutaj namęczyła. Dobra, idziemy. Idziemy do szpitala. O, dzień dobry pani Suzy. Dzień dobry. Czy my możemy już odebrać, znaczy ja swoją córkę, chciałybyśmy zobaczyć, jak ona się czuje dzisiaj. Dobrze z nią. Okej. Czyli nie jest tak źle. Macie szczęście, bo ja już myślałam, że zaraz wam jakąś karę wymyślę. No dobrze, to czy w takim razie możemy ją dzisiaj odebrać? Dobrze, w takim razie zapraszam za mną. Okej, to idziemy, idziemy. Gdzie jest moja córeczka? Proszę mnie zaprowadzić. <gasps> Jak pięknie ona tu ma. Jak ślicznie ją ugościliście. Mama, ale ładnie. Cześć córeczko, cześć Gucci. Cześć. Jesteś na wózku. Oj, co ty masz za...
Co się stało w oko? Dlaczego ona ma taką opaskę na oku? Bo coś tam jej się stało. Ma dużego siniaka.
Jak się czujesz, siostra?
Aha, dobrze, okej. No to siniak to chyba nic jest poważnego.
Trochę mnie boli głowa, ale jest okej.
A dlaczego jest na wózku? Czy ona na razie po prostu nie może się przeciążać?
Gdzie Chanel? W kiblu byłam.
Aha, no dobrze. No to dlaczego jest moja córka na wózku? Chociaż widzę, że skacze nawet na tym wózku, więc tragedii nie ma. No dobrze, to ogarniemy z tym wózkiem. Dzisiaj może jeszcze na nim pobędzie, a jak się poczuje lepiej, to już będzie bez. Trochę ciężko jej się chodzi. No właśnie, tak pomyślałam też. No dobrze, to ja dziękuję bardzo w takim razie za wszystkie informacje i możemy już jechać do domu. Do widzenia, do widzenia. Chodźcie dziewczynki, idziemy. Idziemy do auta, pakujcie się. Gucci, dasz radę jakoś? Ja oczywiście siadam za kółko, ja się musiałam pośpieszyć, żeby zaraz dziewczynki nie wymyśliły, że one będą prowadzić. No zobaczymy. Czy Chanel będzie się tutaj kłóciła?
Szachowałam, że prowadzę.
A ja szachowałam, że nie prowadzisz. Siadaj i nic nie gadaj. Proszę się tu ze mną nie kłócić, bo zaraz ciebie zostawię w tym szpitalu. Pani Suzy będzie zadowolona. No, siadać i nie marudzić. Okej, dwie siedzą, a trzecia oczywiście będzie skakała jak jakaś małpa. No nie mogę, muszę chyba ją wziąć na ręce, bo nie wytrzymam z tym dzieckiem. No, to zawsze Gucci była niegrzeczna, a teraz to ona coś tutaj świruje. Dobra, jedziemy. Jedziemy do domu. Gdzie ten nasz dom jest? Dom jest daleko, ale dobra, jedziemy. I ja już sobie wymyśliłam, co ja dziś tu z wami będę robić. Normalnie tego to się nie spodziewacie, ale zobaczycie. Bo przez to, że wymyśliłyście sobie jakieś głupie zabawy, że będziecie się bawić w dorosłe, to się to wszystko narobiło, że Gucci wylądowała w szpitalu. A teraz zobaczycie, jak to być faktycznie dorosłym. Zapraszam, zapraszam, proszę bardzo. Moje drogie, mam dla was niespodziankę, zaraz wracam. Dobra, schowam się tu i pomyślałam sobie, że będę miała dla nich taką bardzo złą niespodziankę. Czyli za to, że one się ostatnio bawiły w dorosłe i narobiły problemu, że Gucci wylądowała w szpitalu, to teraz ja będę udawać też dziecko i one muszą się mną zajmować. Niech zobaczą, jak dorosłość jest naprawdę trudna, a ja będę świrować, będę małym dzieckiem. Zobaczymy, jak się mną zajmą. Uwaga, idę. Cześć! Cześć dziewczynki! Jestem małym dzieckiem. Proszę się mną zająć. Będę krzyczeć. No, zajmijcie się mną, zajmijcie się mną, dajcie mi jedzenie.
Mamo, mamo, co ci się dzieje?
Teraz ja jestem małym dzieckiem. Co? Co?
O, dostałam misia.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Głupi jest ten miś, głupi jest ten miś. Nie chcę go. Brzydki bardzo. Brzydki miś. Nie dawaj mi takich więcej misiów.
Jedziemy na plac zabaw. Marudzisz. Jak to brzydki?
Normalnie brzydki, okropny blefuj. Czemu mnie bierzecie w... Ała, co wy mi robicie? Upadłam przez was. Jak możecie? Ej, tylko nie prowadźcie auta. Tego nie było dogadanego, nie, nie wolno. No dobra, niech wam będzie, mam nadzieję, że przeżyję, że przeżyję. Nie lubię jeździć autem, nie lubię, nie lubię. Ja chcę siusiu, ja chcę siusiu, ja chcę, ja chcę, stop, stop, ja chcę siusiu. No weźcie już, stójcie. Ble, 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 będę gadać całą drogę, będę was wkurzać, będę gadać, gadać i gadać i gadać. Puśćcie coś, puśćcie jakąś piosenkę. Cały dzień, całą noc. Jesteś moim Lucky Block. To jest fajna piosenka. Słuchałyście? Ja to słucham non-stop. Wy nie umiecie jeździć, wy jesteście szalone, to nie jesteście dorosłe. No i co tutaj robimy? I co? I niby mamy się bawić na placu zabaw, ale ja nie chcę. Nie będę. Nie podoba mi się tutaj. Słaby to jest plac zabaw.
Baw się.
Nie, ja nie umiem. Ja bym chciała babki z piasku porobić. Jak ja nie umiem zamku z piasku i wy nie umiecie, to po co my tu przyszłyśmy? Słaby jest ten plac zabaw. A to co to? Jakiś kojec jak dla psa. Dały mnie tu już zadowolone. Ale nuda, ale nuda. No dobra, chwilę się pobawię tymi kostkami, okej. Co ja? Małpa! Ble, fuj, małpa okropna, ble, nie chcę takiej małpy. Ona wygląda jak wy. Nie chcę tu być.
Matce pyskujesz?
O, proszę bardzo, już się wkręciła w matkę. Tak? Proszę bardzo, zobaczcie, co ja zrobię. Ha, chcesz się bić? Chcesz się bić? Ej, co wy mi tutaj robicie? Ja chcę się bić. Chodźcie tu, chodźcie tu. A masz, a masz. O, chowajcie wy już tą kosiarkę, już pokazałyście skilla z tą kosiarką. Nie, ja sobie wolę usiąść tutaj. Ja sobie siedzę i mnie nie zabierzesz.
Nope.
Chowaj tą miotłę, nie strasz mnie. Chowaj, dobra, uciekam, uciekam. No dobra, dobra. To ja idę sobie tu na górę. Ja nie umiem pływać, ja nie umiem pływać.
Pływać nie umiesz.
No wiem właśnie, no przecież to mówię. Ale będę pływać, ja chcę pływać. Ja chcę pływać i przestańcie mnie tak zabierać. Ja będę pływać, a wy sobie mnie pilnujcie. O, i co teraz będzie, i co teraz będzie? Ja nie umiem pływać, ale uwaga, idę.
Nie waż się, Bella. Rozwycziona jesteś.
3, 2, 1 i jadę!
Ha, ha, ha. I co teraz? I co teraz?
Nie umiem pływać, nie umiem pływać.
Tak nieładnie, utoniesz i cię rekin pożre.
O nie, ratunku, ratunku, bo ja nie mogę wstać, ja nie umiem. Halo, halo, ja nie umiem wstać, ratunku. O, kto mnie wziął na ręce? O, jednak jedna mnie uratowała. O, superancko, ale teraz mi jest zimno od tej wody. Dajcie mi jakiś koc. Zamarzam, zimno mi. Dlaczego mnie wpakowałyście?
Masz karę.
Jaką karę? Ja nie mam żadnej kary. Ja nie zasługuję na karę. Gdzie my znowu jedziemy? My tylko ciągle jeździmy. No, ale wy się musicie mną zajmować. Wiem, jestem głodna. Chcę do maka. Dajcie mi maka. Ja jestem głodna.
No to zjesz zaraz. Cierpliwości, dziecko. Marudo, sama jesteś mak.
No widzicie, jak to jest? Ja chcę maka, ja chcę maka. Ja nic innego nie chcę. Ja nie będę jadła tych waszych kotlecików i ziemniaków. Ja chcę maka. Koniec, kropka. Nie dostanę maka, to nie gadam z wami. Idę do kąta. O.
Chowam się. One mnie nie zobaczyły w ogóle, gdzie ja jestem.
O.
Chyba jednak mnie widzą.
Ja chcę maka.
Proszę siadać na kanapie i się ogrzać.
Ogrzać się na kanapie jak? Nie, ja muszę tu kominek, tu się ogrzeję, tu jest cieplutko.
Nie ma mowy żaden mak. Od dzisiaj dieta.
Ja nie potrzebuję żadnej diety. O, chyba tu jest cieplej. Chyba tu będzie bardzo przyjemnie.
Pizza zaraz będzie. A ty marsz do pokoju. Mama mówiła, że trzeba się dobrze odżywiać.
Ej no, dlaczego wy mnie zabieracie? Ja chciałam się ogrzać. Gdzie ty mnie prowadzisz? Po co ja tu? No takie duże łóżko, sama będę leżeć. O, dobra, dobra, okej. Przyniesiecie mi pizzę?
Siedzisz tu. Dobra, pa.
No dobra, może im coś tutaj narobię. Ale nie mogę w swoim pokoju. Ja muszę narobić ich pokoju, żeby się zdenerwowały wtedy bardziej. O, napsuły sobie pokój, taki piękny miały. Dobra, to za karę im tutaj narobię coś. O, proszę bardzo, zaraz ja się schowam. Dobra, i potrzebuję te takie o rzeczy. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze może takie coś. Pek, o tu śmieci dam na środek, tu dam śmieci. Okej.
Obiad matka zrobiła.
A, to ciekawe, która teraz u was jest matka.
Co to ma być?
Co ty robisz? Będziesz to sprzątać.
Ja nie umiem sprzątać.
Ja jestem za mała.
Ja jestem za mała na sprzątanie. Patrzcie, jak fajnie. Ale ekstra pokój, ale ekstra pokój. Masz to posprzątać.
Natychmiast. Matka nie będzie za tobą łazić i sprzątać.
Oj, chyba się tutaj wkręciło za bardzo Gucci. O ty, do kąta. Do kąta? No dobra. No to do kąta. Którego kąta? Dobra, dajcie mnie do kąta, to zobaczycie, ale pożałujecie. A tu mam być w kącie? No dobra, to siedzę sobie w kącie. Kara na rok i siedź. Okej, dobra. No to siedzę. Nikt nie powiedział, na czym mam siedzieć.
Za to dzisiaj zjesz na obiad warzywa. Zrozumiano?
Nic nie zrozumiano. Warzywa? No dobra, mogą być warzywa, trudno. Dobrze byłoby w ogóle coś zjeść.
Niech siedzi. Same sobie siedźcie.
Co ja mam tu zrobić? Muszę wymyślić coś fajnego. Czym bym mogła się tu zająć? A może zadzwonię po jakąś policję? O nie! Chyba tam się ogień jakiś pojawił. Muszę to sprawdzić. I tak wyszłam przez te wasze kraty. Ha, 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 ha. Na dół! Na dół chcę! Ja chcę jechać na dół. <gasps> Ojejkuś! Chyba tutaj zrobił się ogień przez to, że włączyłam kominek. Ojejku, ojejku. O, ja nie mogę. Gaśnica! Gdzie mamy gaśnicę? Uciekamy! Ale po co uciekamy?
Znów uciekamy przed tsunami, a my się nigdy nie poddamy.
Ej, co mnie oblewasz tą gaśnicą? Wiesz, jak ona jest śmierdząca? No, ja chcę jeść. Jestem głodna. Dajcie mi jeść. O, talerze naszykowane.
Kiedy jedzenie?
No przecież już nic się nie pali. Co wy tam robicie? Ja chcę jedzenie, ja chcę jedzenie. Halo, dajcie mi jedzenie. Jestem bardzo głodna. Halo. Tak, dobra. To ja sobie zjem może maka. Sama sobie wezmę. Dobra, nie muszę siedzieć z wami przy stole. O, ja sobie siądę tu, pyk, i będę sobie jeść. Niam, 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 niam. Ale pyszne, ale pyszne. Odkładaj to jedzenie. Nie dostaniesz kieszonkowego przez rok. Skąd ty to masz? A no mam, no było w kuchni, no to sobie zjadłam. Niam, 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 niam. Mam cię dość. Nie je się na kanapie. Ja mam tego dosyć. Niam, niam. Nie na kanapie? A gdzie? To tu na podłodze może? Gdzie się siedzi? O dobra, tu może być? Dobra. A niam, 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 niam.
Złaź z tym jedzeniem. Nie jestem już twoją matką. Oho, Gucci się poddała. Ale dobre jedzenie. Hi, hi, hi.
Koniec tego. Ja nie chcę być już twoją mamą. Nie chcę być dorosła. Nie chcę mieć dzieci.
Ao! Udało się chyba. Chyba je zniechęciłam do tego, żeby były dorosłe.
To koniec. Masz być znowu naszą mamą.
O, a dlaczego mam być znowu waszą mamą? Dzieci są okropne. Ojejku. Wygrałam, wygrałam. Wiedziałam, że tak będzie.
Ja już mam dosyć. Nie chcę być dorosła. Jestem zmęczona.
No a ja mam właśnie tak cały dzień. Wy mnie właśnie w ten sposób męczycie. No dobrze, w takim razie jak mi mówicie, że już nie wpadniecie więcej na ten pomysł, wybiłyście sobie to z głowy, no to ja się odmieniam i będę z powrotem waszą mamą. Udało się, tak miało być.
Nareszcie.
No, widzicie? To nie jest wcale takie łatwe. A naprawdę ja wcale wam popalić jeszcze nie dałam, bo można byłoby wkurzyć was jeszcze bardziej. Poddajecie się?
Nie chcemy być dorosłe.
No dobrze, dobrze, już rozumiem. Nie musisz płakać. Na razie jestem z powrotem waszą mamą, ale proszę mi więcej już nie wymyślać takich głupot. W takim razie udało mi się, wygrałam z trojaczkami w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki do góry i subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam.
Przepraszamy, nie będziemy już takie niegrzeczne.
No dobrze.
Przepraszamy, mamusiu.
Trzymam was za słowo.
Nie obiecuję.
<laughs>